Siemano ludzie, w następnym dniu. Wczoraj udało się zasypać fundament do końca. Majstrowi zostały jeszcze dwie kubki piasku, bo wziął z górką. No to poprosił tutaj koparkę, żeby po prostu obsypało ten fundament dookoła i tak to mniej więcej wygląda. I jakby się mogło wam wydawać, że tamten etap, który był wczoraj, jest najtrudniejszym etapem w budowie domu, no to nie. Tym bardziej, jeśli jest sporo ludzi. Słuchajcie, teraz naszym zadaniem na dzień dzisiejszy przez ułożenie kanalizacji jest doprowadzić ten wykop z takiego stanu, jaki jest tutaj, o widzicie, do czegoś takiego. Czyli musimy równo, no mniej więcej w miarę oczywiście naszych możliwości, dwanaście centymetrów zebrać na równo e, tego nadmiaru piasku, tak żebyśmy potem mogli tutaj po prostu wylać tak zwanego chudziaka, czyli dwanaście centymetrów, tak u nas przynajmniej w projekcie jest, e, betonu. E, no i teraz tak, są dwie sytuacje, które tak naprawdę mogą was spotkać. My akurat mamy tutaj trzy pola, tak więc te dwie sytuacje mamy i wam możemy pokazać. Pierwsza sytuacja jest e, taka, w zasadzie ona jest chyba trochę lepsza, że koparka na samym mm, końcu wam tego piasku nie dosypie i będzie brakowało podczas ściągania. Tak jak widzicie, tutaj zaczęliśmy sobie już ściągać ten piasek. Ładnie szło, dochodziło, dochodziło, dochodziło. No i się okazało, że tutaj w tym miejscu już jest dołek. Tak więc e, trzeba po prostu tego piasku tutaj e, dosypać. Najlepiej grabkami przegrabić tę pierwszą warstwę, żeby się to ładnie połączyło. I później e, po prostu wziąć zagęszczarkę, żeby to za, za, zabić, żeby było to wszystko ubite i wtedy będziemy mogli sobie e, po prostu to znowu ściągnąć. Natomiast druga sytuacja, jaka może was spotkać i nas tutaj spotkała, to jest znaczne przegięcie tego piasku. Wtedy tego piasku jest po prostu za dużo, tak jak tu widzicie, i powiem wam, że chyba jest to nawet gorsza sytuacja, bo po prostu bardzo dużo tych taczek trzeba będzie ściągnąć grabkami, jakimiś szpadlami, no i samą łatą, tak więc jest to o wiele bardziej e, pracochłonne. No i wiecie, tak naprawdę no ciężko wycyrklować, zwłaszcza jak się pierwszy raz robi, a widzicie, że nawet jak nie pierwszy raz, żeby tego piasku po prostu e, było odpowiednio, tak? No ale damy radę. Teraz jest plan taki, że będziemy po prostu e, jechać sobie za koleją. Najlepiej właśnie sobie e, wykorzystywać do ściągania tego taką łatę z dobudowaną taką częścią. Zobaczcie, to jest po prostu kawałek klocka wyciętego na naszą wysokość tutaj, która nam stworzy dwanaście centymetrów. Zobaczcie, tak to wygląda, jak się to położy. O, widzicie? I teraz będziemy mogli ściągać tak, żeby później właśnie do oczka, tak jakbyśmy chcieli robić podsypkę pod kostkę, ściągnęli cały plan. Najpierw dajemy sobie dookoła obrysu, a później będziemy po prostu ściągać środek. O tyle dobrze, że największy punkt został już ściągnięty i zostały dwa małe elementy. I teraz tak, z racji tego, że tu jest za dużo, tam jest za mało, a to już jest ściągnięte, to po prostu ściągamy ten i nadmiar piasku zostanie przerzucony w tamte pole. Tak więc jedziemy. No i teraz jakby wam by to wytłumaczyć, jak najlepiej to zrobić. Zobaczcie, zaczynamy sobie od jakiegoś boku i zaczynamy sobie ściągać kawałek po kawałku. I teraz zobaczcie, że z tej strony robi nam się nagle taka góra, bo oprócz tego, że tutaj mamy nadmiar, to jeszcze tutaj dodatkowo to, co ściągamy, nam się generuje. Dlatego sukcesywnie trzeba po prostu szpadlem i łopatą wybierać. E, najlepiej też zaopatrzyć się w takie grabie do betonu. Słuchajcie, to jest o wiele lepsze niż grabki, bo zobaczcie, jak to ściąga całopowierzchniowo. Zobaczcie, widzicie? I, i jest to ściągnięte, tak więc czymś takim też można sobie radzić. I powiem wam szczerze, że i do betonu, i do betonu, i do e, później właśnie do takiego piasku, do ziemi, to się dobrze e, sprawdza. I później, jak już macie względnie e, to e, ściągnięte, e, bierzemy sobie grabki i tu, gdzie będziemy ściągać, przegrabiamy. Chodzi o to, żeby po prostu lekko wzruszyć tą ziemię, znaczy ten piach, bo on jest dobrze dobity i w momencie, kiedy później będziemy to ściągać, to zobaczycie, że zaowocuje to po prostu łatwiejszym działaniem. Ściągamy to w ten sposób, że najpierw sobie jedziemy tą deseczką po naszym tutaj obrzeżu, no bo tutaj sobie wyrabiamy, wiecie, już odpowiednią jakby głębokość. No i dalej bierzemy sobie łatę, patrząc na oko, dociskając sobie ten bok tutaj do naszego muru, ściągamy nadmiar. O, do momentu, aż na poziomicy nie pokaże wam się już oczko i wtedy to będzie odpowiednia e, po prostu głębokość. W tym przypadku jest tak, że sobie po prostu zrobimy po tej stronie i tą stroną jak będziemy ściągać, to akurat zajdzie nam się środek. Natomiast no, jeśli mamy takie większe pole, no to najpierw robimy obrys, a potem po prostu e, do tego już ściągniętego trzymamy sobie poziom.
No i proszę zobaczcie, finalnie tak to wyszło, czyli tak jak być powinno, ściągnięte, nie powiem, że było łatwo, ale daliśmy radę, tak więc teraz w tym momencie, zwłaszcza jak e, świeci mocne słońce, może się to sypać, warto sobie jeszcze wziąć wodę, szlaufik jeśli macie, i to wszystko sobie zmoczyć. E, dodatkowo utwardzimy to, tak? No znaczy wiecie, no tutaj jeszcze musimy kanalizację wykopać, więc jeszcze będziemy to psuli, tak? Ale można teraz przejść i ten piasek sobie z boków e, postarać z, e, zniwelować i możemy sobie teraz zobaczyć, gdzie ewentualnie uszkodził nam się mur, bo tak jak tutaj widzicie na przykład, o, e, no tutaj gdzieś łyżką po prostu było zahaczone i niestety ta hydroizolacja tutaj została odłupana razem z betonem, dlatego warto mieć albo troszeczkę w odłożonej tej hydroizolacji, żeby sobie to poprawić przed zalaniem betonu, ewentualnie po prostu kupić jakiś taki uszczelniacz dekarski albo wiecie, coś takiego, żeby te ubytki po prostu uzupełnić. No wiadomo, przy tylu godzinach pracy, e, przy takim dużym sprzęcie nie unikniemy takich rzeczy, ale byliśmy na to przygotowani, tak więc e, teraz po prostu tylko kontrolnie czyścimy sobie e, wszystkie ścianki i patrzymy, gdzie trzeba będzie coś e, poprawić. I teraz, tak jak powiedziałem, nadmiar z tej strony zostanie przerzucony właśnie na, na tą stronę i e, zabity. Wcześniej jeszcze żeśmy widłami sobie to zruszali i grabiami, bo powiem wam szczerze, że tak słońce grzeje, że piasek, który był już tam zabity ze wczoraj, zrobił taką skorupę, że normalnie grabkami nie szło się w to e, wbić. Ale mam nadzieję, że teraz po e, zabiciu, ściągnięciu będzie idealnie. A tak widzicie, jak wygląda już gotowe, ściągnięte podłoże. To jest tak naprawdę gotowe pod beton. Jeśli byłby tu jakiś garaż bez kanalizacji, no niestety będziemy musieli to jeszcze rozkopać, ale to tylko w miejscach, gdzie będzie szła, tutaj idzie główna nitka. Zobaczcie, tutaj pozaznaczane są przepusty, tu jest przepust, tutaj będzie szła kanalizacja w tą stronę, w tą stronę, tutaj i chyba tutaj lub na tamtej ścianie będzie ostatni punkt e, odpowietrzenie, tak więc no tak to wygląda. Zobaczcie, dwanaście centymetrów jest e, ściągnięte i przy takim właśnie sposobie z tą łatą, ja wiem, że jest dużo roboty, ale możecie sobie oszacować lepiej beton. Możecie sobie zamówić ten beton z na przykład półmetrowym naddatkiem, e, zważywszy na to, że będziecie pewnie używać do tego e, tej mm, pompy.
A beton w dzisiejszych czasach tani nie jest, tak więc lepiej właśnie trochę dołożyć pracy, niż potem wydać więcej pieniędzy. Tak więc tak to wygląda, moi drodzy. Ściągnięte, nie pytajcie, ile to czasu trwało w tym słońcu, ale no jesteśmy już po prostu na końcówce, tak więc zobaczcie na moje kolana. O, proszę bardzo, całe od piachu, brudne, ale w kapeluszyku e, także osłona od, e, wiecie, słońca była, tak więc jakoś się tu nam udało. Dobrze, że zagęszczarka była z nami, no tamte pole trzeba było dorzucić, natomiast z tych dwóch, które tutaj widzicie, niestety trzeba było ściągnąć i to znaczną e, część, tak więc to pamiętajcie, żeby też podczas zasypu sprawdzać, aczkolwiek lepiej, żebyście po prostu to ściągnęli, niż potem taczką mieli wozić, na przykład jakbyście mieli w tamtym miejscu gdzieś górkę. No i tyle. Tak, moi drodzy, wygląda już gotowy, ściągnięty plan pod zalanie betonu. Teraz kilka e, drobnych takich porad, które może Wam się przydadzą, jak będziecie sami to robić. E, przede wszystkim, jeśli nie będziecie się czuli na siłach, żeby za pomocą łaty, opierając ją o mur fundamentu, ściągać sobie pod oczko, jest jeszcze inny sposób na wypoziomowanie i ściągnięcie nadmiaru tego piasku. Możemy zastosować manewr z rurkami metalowymi i tak jak przy układaniu kostki brukowej, położyć sobie co dwa albo tam co metr osiemdziesiąt taką rurkę po długości, wypoziomować ją względnie, znaczy wypoziomować ją dobrze i na tej rurce ściągnąć. I to wtedy Wam pozwoli po prostu uzyskać ten sam efekt, ale nie patrząc w oczko. Troszeczkę więcej czasu stracicie na pewno na poziomowaniu tych rurek, ale później będziecie go zaoszczędzać tylko zdzierając nadmiar albo dorzucając, a nie będziecie patrzyli już, czy jest równo, czy nie jest równo. Tak więc obydwie metody u nas były wykorzystane, bo budowę, e, jak jeszcze robiliśmy z trzy lata temu, takiego sto czterdzieści metrów kwadratowych dom, tam żeśmy to wykorzystali i też zdało egzamin. Tu nie mieliśmy po prostu tych rurek i, i tyle. Ważne, żebyście przed następnym etapem, przed robieniem kanalizacji, dobrze jeszcze, jeśli jest sucho i gorąco, zmo- zmoczyli ten piach wodą, bo pamiętajcie, że będziemy go przecież odkopywać, to żeby się nam nie zsypał, trzeba go jeszcze dodatkowo zwilżyć, żeby to się wszystko nie zrywało. No i w zasadzie tyle. Jesteśmy gotowi na e, wykonanie kolejnego etapu, którym będzie kanalizacja. I opowiemy sobie w tamtym odcinku następnym, dlaczego robimy kanalizację po zasypie, a nie w trakcie zasypu i tak dalej, i tak dalej. Jakimi rurami to położyć, e, dlaczego pomarańczowe, a nie szare i tak dalej, i tak dalej. Tak więc będziecie wiedzieli e, od A do Z, mam nadzieję, że taki film się pojawi, jak wykonać to we własnym zakresie. Tak więc mam nadzieję, że po tym filmie już będziecie wiedzieli, jak samodzielnie sobie taki e, plac pod zalewanie betonu wyrównać. No i tyle. Do następnego.
Oh, oh, day or night, there's no knowing where you're going, how and when. But when you find, find your answer, don't take forever to begin. Ooh, ooh, no, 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 no.